Dzień dobry, zapraszam na myk tutorial, jak zamocować cynamon, żeby nie było tony kleju, było ładnie, sprawnie i wygodnie. Cynamon, drucik mam akurat florystyczny jeden dwa. Cynamon ma taką dziureczkę, widzę, widzę, widzę. <laughs> Przekładam sobie drucik. Kładę go sobie tutaj. Mam nierówno, moment, moment, moment. Niczym nie będę rzucać, jestem wyluzowana. Jeszcze raz, składam, składam. Jest trochę gruby ten, o, dobra. Złożyłam sobie z tej strony i z tej strony. Tu mamy dwa te cypki. I czym kręcimy? Cynamonem. I kręcimy. Mm. Dokręcamy do końca. Nigdy nie zostawiamy sobie takiego tutaj otwarcia, yy, bo to się nie sprawdza, naprawdę, w robocie. Skracam i wbijam. A to mi ręka zlazła, bo się spojrzałam. Gotowe. <laughs>